Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozmawiamy z panem sołtysem Trzcinicy, panem Jerzym Żurowskim, który właśnie przed chwilą odebrał przywiezione dary przez Fundację Zanim. Chciałbym, żeby pan sołtys nam parę słów powiedział o sytuacji, która tutaj zaistniała, co na dzień dzisiejszy udało się zrobić, co jeszcze przed wami, jak w ogóle wyglądają zniszczenia, straty.
Szczęść Boże. Chciałem na początku serdecznie podziękować Fundacji Zanim za przywiezione tutaj dary dla powodzian. Spotkało nas straszne nieszczęście 27 czerwca o godzinie 17:30 rozpoczęła się ta burza, która trwała 2-2,5 godziny i po prostu zalało 200 domów w Trzcinicy, w dorzeczu potoku Młynówka. Są to domy mieszkańców, którzy tu już od lat mieszkają i mieszkamy razem, bo ja sam mieszkam nad tym potokiem. Po prostu niespotykana rzecz, niespotykana ulewa, której żyję już ponad 60 lat, jeszcze nie widziałem. W ciągu, żeby 2 godzin woda po prostu podniosła się na tyle, że w domu miałem 1,70 m. Ja, co mówię o sobie, i poza tym sąsiedzi wszyscy. 200 domów zostało, niektóre zostały uszkodzone poważnie, dlatego na razie chodzi Komisja Nadzoru Budowlanego, sprawdza domy. Jest ich 3 panów, którzy oględziny fotografują i na razie czekamy na ocenę tych panów, co z tymi domami, które się nadają do mieszkania, które nie. Koszty na pewno będą duże, ponieważ ten deszcz, ta ulewa przyszła tak nagle, że nie zdążyliśmy nic wynieść, kompletnie, żadnych. Jeszcze ludzie ratowali się tym, że zasłaniali drzwi tam kołdrami, nie kołdrami, żeby woda nie wchodziła, no bo po prostu, ale to nie było szans, była siła, napór wody był tak duży, że wyłamywała drzwi, okna i wpływała. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję, każda pomoc i wasza również z fundacji i Zanim jest nam potrzebna i serdecznie dziękuję w imieniu mieszkańców i swoim.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Szczęść Boże.
Witajcie, witajcie.
Witajcie.
Antidotum, odcinek 95.
90.
Tak nam to dobrze idzie, słuchajcie.
95.
Na wstępie filmu usłyszeliście pana sołtysa z miejscowości, której pomogliście, Trzcinica, tak?
Trzcinica.
To jest niesamowite, bo w ogóle ksiądz, jak tam Łukasz był, to mówi, że się bardzo wzruszył, oglądając, poznając tych ludzi, że to naprawdę jest gruba sprawa. Dziękujemy wam za pomoc, no bo udało się wysłać 20 tysięcy złotych. Udało się wysłać dość sporo tych darów, tak.
Trochę darów. No.
Nawet była taka śmieszna sytuacja, że jakaś pani mówi, że Nigdy nie miała telewizora, ta dostała telewizor i tak się cieszyła. Ja do końca nie wiem, że dobrze mieć telewizor w domu, no ale okej, my nie mamy, ale pani nigdy nie miała, więc może być, no, szczególnie, że jest w podeszłym wieku, to może mieć trochę więcej czasu.
A pani nigdy nie miała.
Ktoś dostał rower, bo stracił auto, więc miał ten środek zastępczy. No ale generalnie dużo dobra i słuchajcie, pojawia się pomysł. Nie wiemy, czy on wyjdzie, ale pojawił się dzisiaj w nocy, spotkaliśmy się z ekipą i być może w Trzcinicy lub obok Trzcinicy w Jaśle byłaby kolejna strefa mocy, taka z opcją zbieramy tylko po prostu cała zbiórka szłaby po prostu na Trzcinicę, bo tam naprawdę grubych pieniędzy i grubej pomocy potrzeba.
W Jaśle. Cały dochód.
Amen. Dziękujemy Wam za to bardzo, bardzo, bardzo. Podzieliliśmy się tym, czym mogliśmy z tymi, którzy tego potrzebują. Jest super.
Chwała Panu.
Chwała Panu. Teraz zaczynamy dzisiejsze antidotum.
Zaczynamy. Piękne dzisiaj słowo. Tak mówi Pan, wróć Izraelu do Pana Boga Twojego. Upadłeś bowiem przez własną swą winę. Zabierzcie z sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego. Usuń cały grzech, a przyjmij to, co dobre, zamiast cielców dajemy Ci nasze wargi. Asyria nie może nas zbawić. Nie chcemy już wsiadać na konie, ani też mówić, nasz Boże, do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność, szczodrze obdarzę ich miłością, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia i jak topola zapuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniałe jak drzewa oliwne, woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu i zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka jak wina libańskiego. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja na niego spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak mądry, aby to pojął i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi pańskie są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. No tu końcówka tak pięknie nam pokazuje, któż jest mądry, aby to pojął, tak rozumny, aby to rozważył, bo drogi pańskie są proste. Mimo częstych pytań, ale jak to zrobić, jak dojść. Bóg mówi sam, moje drogi są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. I wiecie co, analizowałem teraz to, bo jeżeli robiłeś seminarium pod kątem tych słów właśnie, które dzisiaj też są, zobacz, na samym początku Ozeasz zachęca nas do tego, żeby wróć Izraelu do Pana. Co znaczy wróć do Pana? To znaczy inaczej nawróć się, to jest wróć do, czyli odszedłeś, wróć do pierwszej wierności. Okej, dotyczy to tych, którzy byli kiedyś wierni, bo można być cały czas niewierzącym i dopiero pierwszy raz spotkać Pana Boga. Ale zobaczcie, gdyby to połączyć z wczorajszą chyba aklamacją, Tam jest nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. A jak popatrzycie na seminarium wiary, czwarty tydzień w Kerygmacie, w ogóle czwarty tydzień seminarium wiary, tytuł Wiara i nawrócenie. Czyli jakby wiara jest pierwsza, nawrócenie jest drugie. Jak popatrzysz na słowa w Ewangelii wypowiedziane, jednak Bóg mówi nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Więc czym jest to nawrócenie w takim kontekście, jeżeli ma być pierwsze? Jeżeli ma być pierwsze od wierzenia w Ewangelię, czyli jakby chce nam powiedzieć, że możesz się nawrócić jeszcze nie znając słowa. No tak jakby zobacz, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To się powtarza, bo to jest i u Marka, i u Mateusza. Jest ta sama kolej. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To jest zaskakująca kolejność, bo w Kerygmacie głosimy wiara i nawrócenie, czyli pierwsza jest wiara w to słowo, a potem jest... Ale dlaczego? Bo my przez 3 tygodnie wcześniej głosimy słowo. Już. A jak teraz jesteś człowiekiem znikąd, wylądował ufoludek, nie? Na planecie Ziemia i powie do niego, no on nie może jeszcze wierzyć w słowo, bo on go w ogóle nie zna, on go nigdy nie czytał. On w swoim tam ufoludkowym świecie nie miał jeszcze na swój język tłumaczonego Słowa Bożego. Ale nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Tak naprawdę nie da się nawrócić, nie znając słowa, bo taka jest prawda. Ale jeżeli twoje sumienie wie, twoje sumienie, czyli też przez to twój rozum wie, że jakaś rzecz w twoim życiu jest ewidentnie zła. Ewidentnie, nie wiem, kłamiesz notorycznie, albo ewidentnie jesteś, nie wiem, alkoholikiem, albo uzależniony jesteś od Facebooka, albo no coś innego, rozumiesz? Ewidentnie jest grzech w twoim życiu, albo żyjesz po prostu zdradzając swoją żonę lub w drugą stronę, nie? Kłamiesz w pracy, kradniesz, nie? Czy cokolwiek. Wiesz, że coś jest ewidentnie złe. Nie musisz znać Ewangelii, nie musisz wiedzieć, że to przez Ewangelię jest złe. To mówi, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I właśnie dzisiaj mamy w tym Ozeaszu tak pięknie pokazane, że to nawracajcie się, no wróć, to dotyczy tych, którzy już tam kiedyś byli, potem odeszli, ale możesz być nigdzie, więc inaczej co? Izraelu, czyli inaczej człowieku, wybrany człowieku przez Boga, każdy jest wybrany przez Boga, więc każdy człowieku, przyjdź do Pana. Przyjdź do Pana, Boga Twojego. Upadłeś bowiem przez własną swą winę. No, mogłeś tego nie robić, ale robiłeś, bo coś. Każdy jakiś tam argument, jeżeli szczerze staniesz, to znajdziesz, dlaczego to robiłeś, czy tamto robiłeś, nie? Ale mówię, wróć do Pana. Czyli tak naprawdę przyjdź i z tą słabością i z tą niemożnością przyjdź, powiedz, Panie Boże, nie widziałem Cię, nie słyszałem Twego głosu, nie znam Twego słowa, nie? Nie znam nawet może 10 przykazań i nawet nie umiem modlitwy Ojcze Nasz do końca, bo może być ktoś taki, że nie umie, bo nawet takiego poznałem w życiu, nie?
I nawet nie umiem zdrowaś Marii, niczego nie umiem. Nie umiem żadnej z tych rzeczy, którą ci ludzie rzekomo wiary znają. Ale czuję, że chyba Ty jesteś. Moje życie tonie. I Ty niewidzialny, niesłyszalny, czyli niemy Boże, bo Cię nie słyszałem, nie? Zupełnie mi obcy. Jeżeli jesteś, proszę przyjdź do mnie. To jest właśnie to. To jest właśnie to. Lub wróć do Pana, lub przyjdź do Pana. To jest właśnie to, żeby skierować swoje serce w takiej stuprocentowej szczerości do Boga. A to On dopiero potem zacznie ten proces oswajania cię z sobą. Może dojść do tego, że zacznie do ciebie mówić słyszalnym głosem, może dać ci człowieka, który ci podaruje Biblię lub sam coś to nie na telefon, bo usłyszysz, że taka jest, nie? Lub jeżeli mówimy wróć, no to może kiedyś tak żyłeś z Bogiem, potem się pogubiłeś przez różne losy życia i teraz na nowo, ale tu chodzi o to takie stuprocentowe oddanie, że Panie Boże, ja za wszelką cenę chcę Ciebie. Za koszt mojej kariery, mojego bogactwa, reputacji, czegoś. Za wszelką cenę chcę Ciebie, bo jesteś dla mnie najważniejszy. Choć Cię jeszcze właśnie nie znam lub Cię straciłem z oczu, nie? No tu mówię, upadłeś przed własną swą winę. No jak upadliśmy? No jak połączymy z końcem, no zobacz. Drogi pańskie są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. I patrzcie, jak tu pięknie mówi. Uleczę ich niewierność, szczodrze obdarzę ich miłością, bo gniew mój odwróci się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia i jak topola zapuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne. Woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu i zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka jak wina libańskiego. Ty czujesz to w ogóle? To jest, on mówi, ja to w tobie zrobię. Zobacz następne zdanie. Ja cię przemienię i tak dalej. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję, ja na niego spoglądam, ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Co on chce nam powiedzieć tutaj autor? Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? No mówi, no nie, bo jeżeli wróci do Pana, to ja wszystkie mu bożki już powyrywam, czy poniszczę, czy poodrzucam. Ja Bóg to sprawię. Ja Bóg cię przemienię. Ja Bóg, jeżeli ty zapragniesz tego Boga, to On będzie rzeczywiście sam potem w tobie już działał. A i doprowadzi cię do słowa i do chęci rozumienia i do krok po kroku. To już potem jest proces, nie? Ale chodzi o ten takie pierwsze wyrwanie, wyskoczenie z tego, gdzie dzisiaj jestem, z tego, co mnie dzisiaj przygniata, z tego, co jest dzisiaj dla mnie nie do po prostu przejścia. Skierować całe swoje siły ku Bogu. Do tego dzisiaj nas Ozeasz zaprasza. Amen.
Amen.
51. A co ja czytam? Nie, to czytaj może od razu mów. No, bo to po kawałku. Słynny psalm Dawida.
Tak, usta me będą głosić Twoją chwałę. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Amen. No, to jest wspaniały psalm, naprawdę wspaniały psalm. Kocham ten psalm, psalm 51, psalm też pokutny, psalm nawrócenia, psalm nadziei, psalm odnowienia, psalm oczyszczenia, psalm odbudowania, psalm zaufania. Zaufania człowieka Bogu, że to Ty zmienisz moją sytuację. Ja się Tobie oddaję. Oddaję Tobie moje serce, oddaję Tobie moje wargi, a to Ty oczyścisz, przemienisz moje serce, to Ty zmienisz moje serce, ale ja Ci oddaję. Ja przychodzę z sercem do Ciebie. To, co właśnie też jest w Ozeaszu dzisiaj, że ten człowiek ma przyjść z sercem do Boga, a Bóg zmieni jego sytuację. Gdzie to jest tutaj, było w Ozeaszu ten fragment. O. Dajemy Ci nasze wargi. Przyjmij to, co dobre, zamiast cielców dajemy Ci nasze wargi. I też to jest dla mnie takie niesamowite, że Bóg naprawdę chce naszego serca, naszych warg, aby On, to jest coś, co Mu dajemy, On się tym zajmuje. I tak wspaniale się zajmuje. I co jest tego owocem? To, że otrzymujemy czyste serce, otrzymujemy moc ducha, otrzymujemy prawdę. Dawid tutaj mówi, naucz mnie tajemnic mądrości. Czyli otrzymujemy też od Boga mądrość dla serca, dla działania. I to wszystko daje Bóg. A też w tym Ozeaszu jest napisane, że właśnie Bóg pragnie tego serca i warg, a nie tych cielców, nie tej ofiary. Kiedyś, kiedyś dawno, to już teraz nie ma tego w moim życiu, ale właśnie było ciągłe to takie składanie ofiary, że jak to zrobię, to będę to i to miała. Że to takie było też niewolnictwo, że jakby ciągle miałam wrażenie, że ta moja ofiara jest za mała, za mała, za mała, by moje życie się przemieniło.
I w którymś momencie Duch Święty pokazał mi, że ofiara już została dokonana. Jezus Chrystus umarł na krzyżu. To On mnie oczyścił, to Jego krew. Tutaj Dawid mówi, pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Dawid jeszcze żył przed Chrystusem. Ja żyję w czasie i dziękuję Bogu za to. Żyję po Chrystusie. I nie muszę być pokropiona hizopem, ponieważ krew Jezusa mnie oczyściła. Krew Jezusa oczyszcza nas z grzechu. Z grzechu mojego oczyszcza mnie krew Jezusa. Jestem obmyta Jego krwią. A nad śnieg wybieleje moje wnętrze, stanie się czyste, stanie się święte. I ja widzę, że chodząc z Jezusem, chodząc z Bogiem na co dzień, ta świętość, to co mówi Bóg, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, ta świętość tu teraz jest tak realna, tak możliwa. Jest po prostu wręcz właśnie realna, że ja chcę być święta i ja dążę do tej świętości, do tego miejsca, w którym naprawdę będę czysta jak śnieg, będę obmyta, oczyszczona ze swojej grzeszności, z ciemności, z niemocy, z niewiary, ponieważ Bóg się nieustannie miłuje nade mną. I to, co właśnie też otrzymuję od Boga, kocham ten werset, stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. I modlę się tym też przed każdym sakramentem pojednania, przed każdą spowiedzią. Czytam sobie ten psalm, bo ja chcę, żeby rzeczywiście Bóg stworzył we mnie nowe serce. Takie czyste serce, takie bez cienia wątpliwości, bez w ogóle cienia grzechu. To, co mamy w Ojcze Nasz. I nie dopuść, Panie, tak, abyśmy ulegli pokusie, czyli to jest w Bogu możliwe. To wszystko tak ze sobą jest, to jest taka jedność. I te ścieżki rzeczywiście są proste, jak się poczyta słowo, połączy te wszystkie fakty, połączy ze sobą te wszystkie informacje, które Bóg mówi do człowieka na różne sposoby przez te wszystkie księgi, aż do Apokalipsy, to rzeczywiście jest to, jak Bóg potężnie chce działać w nas i stajemy się święci Jego mocą. Ja stanę się święta Jego mocą, Jego mądrością, Jego świętością, Jego działaniem we mnie, potężnym działaniem we mnie. I stwórz, o Boże, we mnie serce czyste dzisiaj. Dzisiaj stwórz, o Panie, we mnie serce czyste, odnów we mnie dzisiaj moc ducha. I dzisiaj nie odrzucaj mnie od swego oblicza, nie odbieraj mi świętego ducha swego. Dzisiaj, Panie, przywróć mi radość Twojego zbawienia. Dzisiaj, Panie, otwórz moje wargi, aby mogły głosić Twoją chwałę. I uwielbiam Boga w tym, jak właśnie działa, jak jest bliski, jak bardzo chce <laughs> nas prowadzić swoją mocą, a nie żebyśmy się potykali ciągle i żyli w upadku. Bóg chce nas wyprowadzić i postawić znowu na nogi. Dziękuję Ci, Panie, chwała Tobie. Chwała Ci, dobry i łaskawy.
Amen.
Amen.
Gdy przyjdzie Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Nie?
To przyjdzie Duch Prawdy. Czyli to jest ten kolejny etap. Jak już skierowałeś serce do Pana Boga, już wiesz, że to On wszystko może w tobie zmienić i On chce to zrobić, i On chce nieustannie, tylko musisz temu pozwolić, no to potem ten Bóg daje nam ducha, ducha prawdy, jeśli o to poprosimy, zapragniemy, no to pragnienie może ze słowa wyniknąć lub z poznawania ludzi, którzy żyją w duchu, nie? I wtedy, gdy przyjdzie ten Duch Prawdy w twoim życiu, on cię doprowadzi do całej prawdy. Tam potem mamy dalej w Janie, w liście Jana, że to namaszczenie, które was trwa, ono jest prawdziwe, ono o wszystkim was pouczy, nie potrzebujecie pouczenia od nikogo, no bo Duch Święty da wam rozumienie słowa i nagle się okaże, że to, co mówisz, to już mówili papieże przed tobą, to mówili święci, to mówili niektórych nigdy nie czytałeś, bo ten sam Duch napełniał i ich, i ciebie, nie? I jesteśmy wtedy jednością w Kościele. Amen. I przypomnę wam wszystko, co wam powiedziałem. Te słowa zaczną być po prostu dla ciebie zrozumiałe, logiczne. Nawet bym jeszcze więcej powiedział, też twoje ciało zacznie być naturalnie uzdalniane do życia tym słowem. Uzdalniane, bo to po ludzku po prostu jest niemożliwe, a Bóg po prostu pokaże ci, to jest możliwe. Nie? Bóg to zrobi w tobie, właśnie ta świętość, o której Sylwia wspominała, to jest właśnie ta świętość. No i teraz mamy Mateusz 10 rozdział, kawałeczek dalej, to co było wczoraj, tylko od 16 wersetu jedziemy, nie?
Jezus powiedział do swoich apostołów: Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Miejcie się na baczności przed ludźmi, będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to jak, ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam podane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Słuchajcie, <laughs> to jest takie fajne, bo gdy to przeczytamy, odcinając od tego, co było wczoraj i przedwczoraj, to może być niezrozumiałe. To może być niezrozumiałe, bo dlaczego ci posłani przez Boga, a tak naprawdę wszyscy są posłani, bo jak mamy 28 rozdział Mateusza, zakończenie, to idźcie, czyńcie uczniów ze wszystkich narodów, czyli Bóg chce mieć wszystkich uczniów, nie tylko tych 12 czy 72.
No to ty nie masz tu miejsca na prześladowania. Nie masz tu miejsca na prześladowanie, jeżeli nie robisz tego, co było wcześniej. No, wszystko jest po kolei ułożone, no wcześniej jest. Idźcie, uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, wypędzajcie złe duchy. Ja ci gwarantuję, że jak zaczniesz to robić, o, to będziesz miał wrogów. I to wśród swoich, w swoim kościele, w swojej parafii, w swoim otoczeniu, w swojej rodzinie.
Twojej rodzinie.
Wtedy całe to słowo, które tutaj dalej jest opisane, będzie do ciebie należało. Nie chcę powiedzieć, że to będzie chluba, bo to pewnie będzie trudne. Szczególnie początki są trudne. To ileś razy trzeba dostać po twarzy, by się przyzwyczaić, że to tak po prostu jest, nie?
Mhm.
A jeszcze czasami udaje się niektórym nas zranić, więc to jeszcze widać, że trzeba się szkolić w tej miłości i takim obojętności na to, nie? Czy być na to przygotowanym. Więc kochani, to wszystko, co tu jest dalej, teraz tu nie chodzi o to, że my się pokłócimy, bo tu będzie, że no ja się ostatnio pokłóciłem z moją rodziną, bo tam żeśmy w sądzie, bo o ziemię. Nie, nie, to nie chodzi o takie kłótnie. To nie chodzi o kłótnie o pieniądze, to nie chodzi o kłótnie o podział majątku, domu i tak dalej, czy samochody. Nie. To chodzi o kłótnie wynikające z tego, że ty jesteś walnięty. Że ty idziesz za jakimś chyba zwariowanym Bogiem. Przecież zawsze było tak, fajnie było, padnij, powstań, wrzuć monety, nie? I to funkcjonowało, tak było przez lata, dziadek tak robił, pradziadek tak robił, ojciec tak robił, a ty nagle teraz mówisz, nie, trzeba wyjść na ulicę, trzeba głosić Ewangelię, trzeba kłaść ręce na chorych, trzeba się o ludzi modlić, trzeba iść do więzienia, ja teraz nie będę marnował czasu na robienie tego, a po co w ogóle kupować dom, po co spłacać kredyt przez 40 lat, jak przecież jeżeli mam mieć dom, to Bóg mi go da. No to za kogo cię wezmą? Za wariata! Za wariata. I to wszyscy, nawet twoi bliscy i domownicy. I my przeżyliśmy to w rodzinie, żeśmy zaczęli, choćby nauczanie domowe, jak żeśmy wprowadzili. Po prostu wszyscy byli przeciwko nam, nie? Tak, bo nas brali za wariatów, co wy to robicie. A teraz mówią, a jakie wy macie fajne dzieci. A no bo widzisz, nie były w szkole, no. Amen. I żebyś wiedział, czytając to dzisiaj, że to wszystko jest, ale dla człowieka, który robi to wszystko, co było wczoraj. Ok? To wszystko będzie ci dane, jeżeli ty będziesz tym człowiekiem, jeżeli ty będziesz działającym, nie w spoczynku, tylko realnie działającym uczniem Chrystusa, to to masz jak w banku. To się Jezusowi nie pomyliło, nie? To wszystko masz jak w banku. I to o taki rodzaj chodzi. Nie, że będziesz miał wrogów, bo nie wiem, bo zafałszujesz psalm śpiewając w kościele, nie? Albo krzywo zawiążesz krawat, czy będziesz miał niewyglancowane buty, nie? I cię po prostu ktoś tam napadnie z katowierców, nie? No. To nie chodzi o takie coś. Chodzi o to, że będziesz prześladowany za wiarę, za owoce wiary, które manifestują się przez twoje życie. Będziesz prześladowany za to, że to, co wczoraj, jesteś Ewangelią. Amen?
Ale też z drugiej strony będą przy tobie ludzie, którzy będą ci dziękowali za to, że zmieniłeś ich życie. Będą ludzie, którzy będą okazywali wdzięczność. A dwa, ty patrząc na ich życie będziesz zachwycony i będziesz mówił: Boże, dziękuję, że poszedłem za Tobą i głoszę Ewangelię. Amen.
Amen.
Amen. Więc Ojcze, ja Ci dziękuję za nasze wybranie. I mówię nasze, nie tylko tu, tylko nasze wybranie. Także wasze wybranie. Dziękuję za tych, którzy już za głosem wybrania poszli. Dziękuję za tych, którzy rozważają. I dziękuję za tych, którzy jeszcze w ogóle nie myślą, że to jest dla nich. Ale wszystkich tych oddaję Tobie, Ojcze. I ja wiem, że każdego z nas chcesz pociągnąć, tak jak Ozeasz mówi. Każdego z nas chcesz, byśmy jeszcze bardziej przyszli do Ciebie i to tak samo dotyczy nas. Ja chcę być bardziej w Tobie, chcę być bardziej w Tobie zanurzony, Panie. I chcę bardziej żyć Tobą, bardziej żyć Twoim Słowem. I chcę bardziej, Panie, poruszać się w Twoim namaszczeniu, które od Ciebie pochodzi. Niech Twoje błogosławieństwo przychodzi teraz, Panie, Twoje błogosławieństwo. Niech przenika Twoje dzieci. I niech Twoja miłość porywa nas, abyśmy chcieli całym sercem się nawracać, abyśmy chcieli całym sercem, byśmy pragnęli ducha, byśmy pragnęli zanurzać się w Duchu Świętym, byśmy pragnęli rozumieć Słowo i żyć według tego Słowa, uzdanie nas, Panie. I byśmy my wszyscy chcieli rzeczywiście być Ewangelią dla drugiego człowieka, ale pierwszym człowiekiem, dla którego muszę być Ewangelią, jestem ja sam. O tak, Panie. Muszę zobaczyć, że jestem człowiekiem, który jest Ewangelią. I spraw, byśmy się nie bali, by dzisiejsze słowo nie napawało nas lękiem przed tym, o jak pójdę za Bogiem, to będzie tak. Tak będzie. Ale i tak lepiej pójść za Twoim słowem, niż z powodu lęku nigdy tam nie pójść, ponieważ nigdy nie pójdę wtedy za pełnią życia, a Ty nas do pełni życia zaprosiłeś. O tak, Panie. I błogosławię Cię, uwielbiam i wywyższam. Jesteś świętym Bogiem, jesteś świętym Bogiem. Słuchajcie, mam obraz, bo to muszę powiedzieć, bo to podniebienia w górnej części w buzi, od środka widzę. Ktoś ma jakąś tam bardzo ciągnącą się chorobę związaną z tym podniebieniem. I Pan Bóg dzisiaj do Ciebie właśnie przychodzi, to całkowicie ulecza. Ja Ci, Panie, dziękuję za to i błogosławię Twoje imię. Chwała Ci, Panie, chwała Ci, Panie, bądź błogosławiony, bądź błogosławiony mój Zbawicielu. Też Pan Bóg leczy jakąś kobietę, która jest po zdradzie męża. No i ciężko w Twoim sercu z tym wszystkim. Pan Bóg Cię dzisiaj też stawia tak do pionu, w sensie uzdrawia i może znowu być sobą, w pełni sobą. I zobaczysz, że to już nie będzie miało wpływu na Ciebie, bo Bóg Cię z tego uzdrawia. Dziękuję Ci, Panie, za to.
Chwała Ci, Panie. To co? Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Była na początku, teraz, zawsze i na wieki.
Amen.
Amen.
Z Bogiem, pa, pa i do zobaczenia jutro, jak się uda. Hej. Jutro mamy bierzmowanie naszych dzieci. Całej trójki. Możecie się za nich pomodlić. Pa, pa.
Piękny dzień. Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem.